Cześć, chciałem Wam pokazać, jak zmienić zdjęcie profilowe na Facebooku. Klikamy zdjęcia, dodaj zdjęcie, wybieramy już wcześniej przygotowane zdjęcie, jeśli jeszcze go nie wygraliśmy. Wgrywa się pięknie zdjęcie, tutaj nazwa albumu, tak. Zdjęcie miało być, sorry. Jakiś opis, nie, opis nie trzeba, dobra. Zamieść zdjęcie. Zdjęcie zostało zamieszczone. I teraz chcemy ją ustawić jako profilowe. Weźmy opcję ustaw jako zdjęcie profilowe. Przecinamy. Zakończ przecinanie. Mamy nowe zdjęcie profilowe. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu. Dzięki, siema.